Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się tak głęboko zanurzyć w jakąś czynność, że reszta świata zupełnie przestała istnieć? To uczucie, kiedy wszystko inne znika, a ty stajesz się jednością z tym, co robisz, znane jest w psychologii jako stan flow. To nie tylko fascynujące zjawisko, to potężne narzędzie rozwoju osobistego, które potrafi zamienić codzienne zadania w źródło kreatywności, spełnienia i mistrzostwa. Termin flow został wprowadzony przez psychologa Mihaly'ego Csikszentmihalyiego. Opisuje on stan optymalnej świadomości, w którym działamy i czujemy się najlepiej. Niemal medytacyjny stan skupienia, w którym czas traci znaczenie, a nasze myśli, emocje i ruchy płyną z idealną synchronizacją. Wyobraź sobie artystę, który z każdym pociągnięciem pędzla zatraca się w twórczym transie, albo akrobatę na linie, którego każdy mięsień pracuje w harmonii z naprężonym drutem pod stopami. W tych chwilach nie ma miejsca na analizę, stres czy zewnętrzne bodźce. Jest tylko działanie. To właśnie jest flow. Cele jako kompas życia. Aby osiągnąć stan flow, potrzebujemy jasnych celów. Bez nich nasza droga przypomina dryfowanie statkiem bez steru. Niby się poruszamy, ale nie wiemy dokąd. Cel nadaje kierunek i sens naszym działaniom. To on rozświetla ścieżkę przed nami, dodaje odwagi w chwilach zwątpienia i przypomina, po co idziemy naprzód. Jednak ważne jest zrozumienie, że cele nie są czymś sztywnym. Rosną i dojrzewają razem z nami. Zmieniają się pod wpływem doświadczeń, refleksji i nowych priorytetów. To naturalne, bo życie to nie linia prosta, lecz złożona opowieść pełna zakrętów, zaskoczeń i zwrotów akcji. Co ciekawe, to właśnie w dążeniu do celu najczęściej pojawia się stan flow, gdy wyznaczymy sobie coś konkretnego, co jednocześnie nas ekscytuje i stanowi wyzwanie, nasz umysł naturalnie się koncentruje. Praca przestaje być obowiązkiem, a staje się formą twórczego tańca między skupieniem a działaniem. Flow jako taniec, nie marsz. W stanie flow postęp nie odbywa się liniowo. To nie jest spokojny marsz od punktu A do B, ale płynny taniec. Czasem szybki, czasem pełen pauz, ale zawsze harmonijny. To jak rzeka, która nie płynie po prostej, lecz rzeźbi krajobraz, dostosowując się do przeszkód i odnajdując swoją drogę. Chiński filozof Laozi powiedział: natura się nie spieszy, a mimo to wszystko zostaje dokonane. To zdanie doskonale oddaje naturę flow. Postęp bez presji, tempo zgodne z rytmem życia. Nie chodzi o to, by szybciej, chodzi o to, by pełniej. Koncentracja, potęga obecności. Koncentracja to nie tylko zdolność umysłowa, to siła transformująca. Kiedy w pełni skupiamy się na jednym zadaniu, stajemy się jak soczewka, która koncentruje światło i rozpala ogień. Skupienie spala rozproszenia, a w ich miejsce pojawia się jasność i efektywność. W stanie flow koncentracja i zaangażowanie są nierozłączne. Jedno podsyca drugie. Kiedy wciąga nas działanie, skupienie przychodzi naturalnie. Gdy jesteśmy skupieni, wciągamy się jeszcze mocniej. Ten pozytywny cykl uruchamia w nas zasoby kreatywności, które często nas samych zaskakują. Tu i teraz, klucz do zanurzenia. Flow to całkowite zanurzenie w chwili obecnej. Nie ma przyszłości ani przeszłości. Nie ma ocen, analiz, stresów. Jest tylko tu i teraz. I to sprawia, że jesteśmy najbardziej efektywni, twórczy i wolni. To w tej przestrzeni, poza czasem, poza oceną, rodzi się prawdziwa innowacja. Umysł otwiera się na nowe połączenia, nieszablonowe pomysły i odważne rozwiązania. Zanikanie ego, jedność z działaniem. W stanie flow dochodzi do niezwykłego zjawiska. Zanika poczucie ja. Nie myślimy już o sobie jako wykonawcach. Stajemy się samym działaniem. To tak jakbyś nie tylko pisał słowa, ale sam był piórem. Jakbyś nie tylko grał na instrumencie, ale sam był muzyką. Ta głęboka jedność z zadaniem niesie za sobą coś więcej niż tylko wydajność. To wewnętrzna wolność. Wolność od ocen, oczekiwań i porównań. W flow przestajemy się bać, bo nie jesteśmy już obserwatorami siebie. Jesteśmy zanurzeni, obecni, zaangażowani. Ten brak samoświadomości to moment, w którym możemy naprawdę odkrywać siebie, bez masek, bez krytyki, bez blokad. To przestrzeń, w której nasz autentyczny potencjał może się w pełni ujawnić. Przestrzeń bez czasu, inna jakość doświadczenia. Jednym z najbardziej charakterystycznych efektów stanu flow jest zmiana postrzegania czasu. Minuty potrafią się wydłużać, a godziny mijać jak sekundy. Ale to nie dlatego, że tracimy czas. Wręcz przeciwnie. Flow czas przestaje być miarą, bo jego jakość staje się ważniejsza niż ilość. Zamiast odliczać minuty, zaczynamy mierzyć życie przez doświadczenie, przez to, ile osiągnęliśmy, jak głęboko się zaangażowaliśmy, jak bardzo czuliśmy, że żyjemy. Chcesz częściej doświadczać tego stanu. Potrzebujesz świadomie tworzyć przestrzeń na aktywności, które wciągają cię całkowicie. Te, które są nieco poza twoją strefą komfortu, ale jednocześnie rozpalają pasję. Informacja zwrotna, kompas w trakcie działania. Flow nie istnieje w próżni. Aby w nim pozostać, potrzebujemy natychmiastowej informacji zwrotnej. To może być rezultat w grze, reakcja publiczności, dźwięk dobrze zagranej nuty, płynność pisanych słów, cokolwiek, co pozwala nam ocenić efekty na bieżąco. Taka informacja działa jak kompas. Pozwala nam dostosować kierunek, dokonać mikropoprawek, utrzymać płynność i nie wypaść z rytmu. To jak taniec z samym sobą, gdzie każdy krok jest odpowiedzią na poprzedni. Bez tej informacji działanie staje się chaotyczne, ale gdy feedback jest obecny, to poruszamy się intuicyjnie i pewnie, jak surfer na fali, który idealnie czuje rytm oceanu. Równowaga między wyzwaniem a umiejętnością. Najważniejszym warunkiem osiągnięcia flow jest idealne dopasowanie poziomu trudności do naszych umiejętności. Jeśli coś jest zbyt łatwe, nudzimy się. Jeśli zbyt trudne, Stresujemy się i rezygnujemy. Flow znajduje się dokładnie w tym złotym środku, gdzie zadanie nas wciąga, ale nie przytłacza. Wyobraź sobie pianistę grającego utwór na granicy swoich możliwości. Ani za łatwy, ani niemożliwy. Ten stan intensywnego skupienia i radości to właśnie flow. I co ważne, ta równowaga jest dynamiczna. Wraz z rozwojem naszych umiejętności musimy szukać nowych wyzwań. W przeciwnym razie flow zniknie. To nieustanna taneczna gra. Rośniemy, więc rosną też nasze cele. Kontrola osobista, ster we własnych rękach. W flow odczuwamy pełną kontrolę nad działaniem. Nie nad światem, ale nad tym, co robimy, jak reagujemy i jak interpretujemy sytuację. To wewnętrzna sterowność, poczucie, że nie jesteśmy ofiarą zdarzeń, ale aktywnym uczestnikiem. Aby ją utrzymać, możemy stosować prostą, lecz skuteczną technikę. trzy R. Rozpoznaj, zauważ, co czujesz i jak reagujesz. Reflektuj, zastanów się, skąd to się bierze. Redirect, kieruj na nowo. Świadomie zdecyduj, jak chcesz działać dalej. To podejście daje nam elastyczność i siłę, by utrzymać flow nawet w obliczu trudności. Radość w drodze, nagroda, która nie potrzebuje celu. Flow nie jest tylko środkiem do osiągnięcia celu. Sam w sobie jest nagrodą, stanem, w którym czujesz się pełen życia, skupienia i głębokiego spełnienia. To doświadczenie, które nie wymaga aplauzu ani sukcesu z zewnątrz, bo samo uczestnictwo w procesie daje satysfakcję. Zmieniamy wtedy swoje podejście z mentalności na wynik na mentalność dla procesu. To jak przejście z oglądania świata w czerni i bieli do pełnej palety barw. Zaczynamy dostrzegać sens nie tylko w efektach, ale w każdym kroku, w rytmie, w oddychaniu, w tworzeniu. To nie rezygnacja z ambicji, to nowy sposób ich przeżywania. Zamiast obsesyjnie gonić cel, pozwalamy, by cel sam do nas przyszedł, jako naturalny efekt głębokiego zaangażowania. Przekształcanie codzienności w sztukę życia. Stan flow nie jest zarezerwowany tylko dla sportowców, artystów czy wizjonerów. Możesz go doświadczyć wszędzie, nawet w pozornie prostych czynnościach, zmywaniu naczyń, rozmowie z bliską osobą, prowadzeniu auta czy pisaniu e-maila. To właśnie pełna obecność, pełne zaangażowanie czyni te chwile wyjątkowymi. Flow przemienia codzienne życie w dzieło sztuki, tworzone z uważności, koncentracji i radości. To jakbyś nadawał sens każdej minucie, budując swoje życie nie z przypadków, ale z intencji. Życie marzeniami, nie tylko marzenie o życiu. Bycie w stanie flow to nie osiąganie bez wysiłku, lecz działanie w zgodzie ze sobą, z własnymi pasjami, talentami i wartościami. To synchronizacja z tym, kim naprawdę jesteś. Kiedy jesteś w flow, marzenia nie są już odległą wizją, stają się częścią codzienności, realne, namacalne, osiągalne krok po kroku. Nie gonisz ich, żyjesz nimi. Zakończenie, droga ku mistrzostwu, droga do opanowania stanu. Flow przypomina transformację gąsienicy w motyla. To nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, rytuał, styl życia. Flow to nie chwilowy zryw, ale sposób, w jaki możesz codziennie działać, tworzyć, istnieć. To życie, które nie boi się trudności, nie potrzebuje aprobaty, nie marnuje czasu na rozproszenia, lecz z pasją angażuje się tu i teraz, tworząc coś większego. To nie tylko o sukcesie, ale o głębokim poczuciu spełnienia i sensu. To zaproszenie do życia w pełni, w harmonii z sobą i światem. Jak powiedział Laozi, podróż tysiąca mil zaczyna się od jednego kroku. Ten krok możesz wykonać dziś i niech każdy następny prowadzi cię głębiej w siebie, w doświadczenie i w spełnione życie.